W systemie Dynamics możemy także sprzedawać zasoby. W tym przypadku nigdzie w pozycjach menu nie mamy tych zasobów, natomiast możemy je otworzyć używając wyszukaj. Zasoby to nasi pracownicy bądź maszyny, które posiadamy w naszej firmie i sprzedajemy czas pracy, czy to pracownika, czy danej maszyny. Oczywiście na kartotece zasobu jesteśmy w stanie podać cenę jednostkową, która podpowie się na nasz dokument sprzedaży. Możemy także podać grupy księgowe podstawowe, które także podpowiedzą się na fakturze sprzedaży. Bezpośrednio z zasobu można obejrzeć także zapisy księgi. Tutaj wrócimy po zaksięgowaniu faktury, aby zobaczyć, co się zmieniło. Sprzedaż i marketing, przetwarzanie zamówień, faktura sprzedaży. Podpowiadamy numer, nabywca, typ zasób i wybierzmy panią Joannę. Ilość 10 godzin, 107 zł za godzinę. Podajemy datę sprzedaży i jednocześnie datę obowiązku VAT. W podsumowaniu i w statystykach możemy sprawdzić wartości. Zaksięgujmy dokument. Jeśli otworzymy zaksięgowaną fakturę i tradycyjnie użyjemy przycisku Nawiguj, możemy zobaczyć, że powstały zapisy księgi zasobów. W tym przypadku jest to sprzedaż zasobu, pracy zasobu w kodzie Joanna, 10 godzin. Jeśli wejdziemy na kartotekę zasobu, edytuj lub zapisy księgi, zobaczymy pełną historię sprzedaży zasobu. Jeśli ściągniemy filtr, możemy zobaczyć sprzedaż wszystkich zasobów wraz z datą i ilością.